I've been typing out the words and then deleting. I'm afraid to press send. 'Cause every lesson that I've ever learned to love is that
Dzień dobry Państwu. Ten piękny, ponadczasowy dom położony w Choroszczy przy ulicy Mickiewicza o powierzchni dwustu czterdziestu trzech metrów kwadratowych z dwustanowiskowym garażem, czterema sypialniami i trzema łazienkami szuka już nowych właścicieli. Zapraszam Was do obejrzenia tej zjawiskowej nieruchomości.
you see the pattern in me. Got me rethinking everything. 'Cause the way you got me floating while I'm falling is the best it's ever been. Baby, one touch, one kiss, I'm tripping on you. Lately, you changed the game, I'm feeling brand new. Never had nobody do it quite like
Nieruchomość tę wyposażono między innymi w klimatyzację, fotowoltaikę oraz pompę ciepła, dzięki czemu rachunki zostały obniżone nawet do kwoty stu pięćdziesięciu złotych miesięcznie. Zaś w pełni uzbrojona i zagospodarowana działka o powierzchni tysiąca stu trzynastu metrów kwadratowych stanowi idealne miejsce do wypoczynku.
feel real, always been concerned. 'Cause every time I get a hit of you, the tension goes away. I'm so caught up with how we started the beginning. This feels like love, I want it over and over again. Baby, one touch, one kiss, I'm tripping on you. Lately, you changed the game, I'm feeling brand new. Never had nobody do it quite like this. Learning love all over again. Baby, all it took was one look when we met.
Jeśli spodobał się Wam ten dom i chcielibyście się dowiedzieć więcej szczegółów o ofercie, zapraszam serdecznie do kontaktu i umówienia się na prezentację.
I've been typing out the words and then deleting. I'm afraid to press send.